Cześć! Dzisiaj jestem na zdjęciach w Wieliszewie. To taki krótki wypad, trochę dla przyjemności, bo pogoda jest obłędna, jest lato, wróciło znowu lato, jest piękne słońce, niebo jest co prawda prawie bez chmur, ale z minuty na minutę zaciąga się coraz bardziej, więc jest szansa, że za chwilę też zrobi się fajne, ciekawe niebo. Nie znam Wieliszewa, jestem tutaj pierwszy raz. To jest miejsce z polecenia. Mam nadzieję, że znajdę jakieś fajne tutaj krajobrazy. Już widzę parę fajnych miejsc. Trochę się boję, że przez to błękitne niebo to wyjdą mi takie pocztówkowe zdjęcia. Ale z drugiej strony czasem można parę pocztówkowych zdjęć przecież też zrobić. Tutaj za mną jest pierwsze miejsce, które chciałabym sfotografować. Jest fajna droga, wysokie drzewa i prześwitujące przez nie słońce. A na dole oczywiście super fajne plamy słońca i cienia. Dlatego to jest pierwsza rzecz, którą robię. Może to będzie taka pierwsza rzecz na rozgrzewkę, a może już wyjdą fajne, fajne zdjęcia. Bo ja mam tak, że najczęściej te pierwsze kilka zdjęć, które robię, to są takie średnie. Tak jakbym musiała się przestawić w sposobie myślenia z takiego życia codziennego na myślenie o fotografii. Fajny ten kadr jest, ale słońce zaczyna już wychodzić zza drzew. To znaczy ono się oczywiście nie podnosi, bo już jest godzina sporo po piątej, więc ono już schodzi w dół, ale no, ta kępa drzew, która tutaj jest, ona już jest opuszczana przez słońce, więc świeci mi prosto w oczy, ale to tam <laughs> nic nie szkodzi. Natomiast nie ma już tego takiego fajnego podświetlenia drzew przez słońce. Zdążyłam zrobić jedno zdjęcie, może jeszcze... Nie, już się chyba nie załapię tutaj na więcej. Mam nadzieję, że to zdjęcie dobrze wyszło, że ten kadr będzie ok, bo ono już tutaj... Te drzewa jeszcze nie są tak mocno zarośnięte roślinnością, tymi liśćmi, w związku z tym no, jest jeszcze sporo miejsca na te wszystkie prześwietlenia. Fajnie. Fajnie, aczkolwiek trochę pocztówkowo. No taki dzień dzisiaj jest pocztówkowy, no co zrobić.
Tutaj za mną jest struga. Ona jest trochę prosta, ale trochę się kręci. Fajnie układają się drzewa tam na jej, no nie na końcu, ale tam w tej dalszej części. I pomyślałam, że chyba wezmę zooma i spróbuję sobie troszeczkę to przybliżyć, żeby te plany się trochę spłaszczyły, żeby nie były takie odległe i żeby tamto drzewo, które tam rośnie po prawej stronie, ładnie weszło mi i zbudowało kadr. I tutaj, w tym drzewie, nie wiem czy wiecie, ale ukryta jest ambonka. Być może da się na nią nawet wejść. A jeśli tak, to ja to zrobię i zobaczymy, co się da z góry chwycić. Nie mam zbyt wielkich nadziei na zdjęcia z góry, ponieważ nauczona doświadczeniem nadmorskim w filmie, tu jest link do tego filmu, w filmie o zdjęciach nad morzem z ambonki, już wiem, że ambonki są bardzo zachęcające, ale często niestety to jest wszystko na wyrost, bo żeby były fajne zdjęcia z ambonki, to musi być potencjał do tego. Ale może tutaj będzie, kto wie. Jeśli słyszycie różne pstryki w tle, to właśnie to jest moja koleżanka, która jest ze mną dzisiaj na zdjęciach i to jej zasługa, te pstryki w tle. Ale zanim dojdę do ambonki, to jest tutaj jeszcze jedna fajna sprawa. Jeszcze jest takie drzewo, które jest trochę uschnięte, a trochę ma na sobie liści. I przez to taki strasznie fajny kształt się tworzy, bo ono jest takie pionowe, wystające ponad wszystkie te inne rośliny dookoła, a jednocześnie ta zielenina dodaje mu takiej miękkości, czyli niby jest takie super twarde to drzewo, a z drugiej strony jakąś taką właśnie przez tą zieloność takiej miękkości nabiera. Ten szkielet z taką chmurką zieloności dookoła. Da się jednak wejść na ambonkę. Trzeba było sobie otworzyć drzwi, ale wejście jest po takiej drabinie. To ja nie wiem, czy ja dam radę. Muszę się zastanowić, bo ja mam lęk wysokości, jak nie wiem co. Moja koleżanka na ambonkę weszła, jest już u góry, ale mówi, że lekko nie jest. Podłoga trzeszczy, deski się załamują. Chyba nie bez powodu te drzwiczki były zamknięte.
Tutaj jest taka kładka nad taką strugą. Ja przeszłam po tej kładce. Ja wiem, ta kładka ma 30 centymetrów, wcale nie jest taka wąska, ale i tak było strasznie. Strasznie było. Dla osób, które mają lęk wysokości, to tak naprawdę wysokość nie jest taka ważna. Czy to jest pół metra, czy to jest 100 metrów. To już jest wszystko jedno. Ważne, że to nie jest ziemia. Przynajmniej ja tak mam. Mówię wam, co ja przeżyłam na tej kładce, słowo ludzkie nie opowie. Tutaj jest drzewo. Samotne drzewo na łące. Chciałabym je sfotografować. Słońce jeszcze jest dość wysoko, więc mam trochę czasu tutaj na obchodzenie okolicznych pól i łąk, bo na sam zachód mam upatrzone inne miejsce. Na razie tutaj zrobię sobie to drzewo. Ono mi się podoba pod słońce, dlatego że łąka na łące są takie jakby biała poświata jest. Nie wiem, czy mi to wyjdzie na zdjęciu, bo nie wiem, co to jest to białe tam, co tak się świeci. Myślę, że są to kwiatki. I główki tych kwiatków po prostu w takiej swojej masie dają wrażenie takiego białego, białego czegoś po wierzchu. Nie wiem, czy aparat to chwyci i czy na zdjęciu takie drobne elementy będą wystarczająco widoczne. No ale spróbuję, zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś to uda mi się chwycić. Chwycić. Kropka. Tutaj jest to samo drzewo, samotne, stojące na łące, czy tam na polu, czy na czym tam ono stoi. W każdym razie samotne to drzewo ono jest, ale ono jest teraz w zupełnie innym ułożeniu, z innej strony na nie patrzę, inaczej pada na nie światło. I to zmienia kompletnie kontekst. I to jest taka rzecz, o której często mówię, że ja lubię podejść do każdej rzeczy z różnych stron. To ostatnio mówiłam też w filmie o kwiatach. O kwiatach dwa filmy zrobiłam. A ostatni super fajny, chociaż ten poprzedni też, ale tam dużo mówiłam właśnie o tym, że ja lubię podejść do tematu tak, że właśnie z jednej strony coś popatrzę, z drugiej strony popatrzę, z trzeciej, trochę się obrócę, trochę niżej wejdę, wyżej z aparatem. Wbrew pozorom, takie drobne niby ruchy, one potrafią kompletnie zmienić sytuację. I to samo jest z tym drzewem. Ono zupełnie wyglądało z tamtej strony, a inaczej z tej. Które zdjęcie wyjdzie mi lepiej ostatecznie, w tej chwili trudno powiedzieć. Wiecie, to jest jednak mały wyświetlacz w aparacie, ale na pewno są kompletnie różne. Zrobię tutaj to drzewo Tu są takie fajne brzuski, też bym chciała je zrobić, ale są domy za nimi mieszkalne. Słabo to wygląda. No niestety w tle domy mieszkalne to tak mało przyrodniczo, nie? No ale też z innych powodów też tak nie bardzo. Szkoda, ale to nic. Niestety będę musiała jeszcze raz przejść po tej grobli, co wam mówiłam, że ledwo z życiem uszłam, ponieważ okazało się, że po drugiej stronie jest super fajna woda otoczona trzcinami. Jakoś się przełamię i pójdę, ale najpierw jeszcze to drzewo. No więc tak, jednak te kwiatki nie za bardzo wychodzą. One wychodzą bardzo na pierwszy plan i widać głównie kwiaty. Nie wiem, czy w ogóle będę edytowała te zdjęcia. Jezu, jak słońce daje. Czy będę w ogóle edytowała te zdjęcia, czy sobie daruję. Zobaczę to, jak wrzucę to do komputera, ale jednak nie ma czegoś takiego, takiego efektu, że jest coś takiego białego z przodu, co się potem jest rozostrzone, potem się wyostrza i dalej jest ostra kolejne plany. Dlatego, że początek jest dobry, ale te kolejne plany strasznie się gubią. Muszę sobie kupić czapkę z daszkiem chyba, bo już nic nie widzę. W każdym razie, wracając do tematu. Te kolejne plany się gubią, nie budują się. Może jak słońce zejdzie niżej, to będzie lepiej. Zobaczę, może wracając, bo być może tędy będę wracała, wracając jeszcze spróbuję raz w ten sposób to chwycić. A jak nie, no to trudno, no to się nie udało. Dotarłam nad tą wodę. Tutaj jest, zaraz Wam nakręcę, pokażę jeszcze lepiej, ale naprawdę dobrze wróży ta woda. Jest płasko, co prawda jest lekki wiaterek, więc robią się takie delikatne fale, ale ja to lubię takie fale, więc wiecie, spoko, nie? I teraz tak, tutaj, tu są jakieś drzewa wystające, jakieś krzaki, tam są trzciny, tu jest światło, tam jest cień, więc ten krajobraz ma z czego się zbudować. Mam nadzieję, że ogarnę jakoś te zdjęcia, w tym sensie, że da się tam podejść, że będzie, no, że będzie jak się ustawić po prostu do tego zdjęcia. To już idę, bo się nie mogę doczekać.
Moi znajomi pojechali ostatnio nad Biebrzę na zdjęcia kaczeńców. Wiadomo, Biebrza słynie z kaczeńców. Ja niestety nie mogłam, no bo wiecie, praca. Ale okazało się, że tutaj też są kaczeńce. Proszę bardzo. Dlatego chcę zrobić kilka zdjęć, że chociaż nie pojechałam nad tą Biebrzę, to chociaż te kaczeńce będę miała. To czemu robisz? A, bo chcesz mieć małą przesłonę.
No.
A, no nie, to ja robię na 320 i mam... Na 6,3 to mam... Czekaj, bo to nie na to. 1 320. A czy te kaczeńce nie powinny rosnąć w wodzie czasem?
No, nad Biebrzą rosły w wodzie.
No właśnie, bo to wtedy najfajniejszy efekt jest, nie? Jak one w wodzie rosną. No ale trudno. Co zrobić? Dobra, zrobimy jeszcze z drugiej strony, pod światło. Może będzie lepiej. Znalazłam fajne drzewo. Jest ono dosyć wysokie, ładnie rozczapieżone i ma dopiero zaczątki listków. Nie jest jeszcze całe tak jakby obrośnięte listkami. W związku z tym na tle tego słońca, które już jest dosyć nisko, fajnie to wygląda. A jeszcze za nim jest woda. Woda, nie dość, że <laughs> chciałam powiedzieć, że płaska woda, wiadomo, że płaska, ale chodzi o to, że odbija się od niej słońce. Więc liczę na to, że będzie świecące słońce, ciemne, czarne drzewo, taki wiecie, szkieletor. On będzie taki, te gałęzie nie będą takimi prostymi gałęziami, bo na nich jest trochę listków, więc one będą takie bardziej jakby skomplikowane, tak to nazwijmy. No i właśnie ta woda. Na niebie jest trochę chmur, bo zaczęły schodzić się chmury i akurat dzisiaj mam szczęście, bo te chmury schodzą się akurat po stronie zachodzącego słońca. Jest ich coraz więcej, więc może zachód być fajny.
Bardzo podmokły teren tu jest. Niestety nie udało mi się stanąć tak, żeby chwycić to drzewo dokładnie, idealnie tak, jakbym chciała. Wchodzi mi ten tutaj ten betonowe takie coś mi wchodzi w kadr. To ma też swój urok. Jeszcze zobaczę, jak to będzie w komputerze, ale być może ma to jakiś urok, takie betonowe coś. Ale z tego miejsca sytuacja przedstawia się zupełnie inaczej. Przesunęłam się do tyłu, obeszłam takie krzaki i tutaj mogę kawałek głębiej wejść w tą łąkę. Oczywiście to jest takie, wiecie, takie zdjęcia przed zachodem, czyli jest czarne sylwetki wszystkiego, odbijająca się woda, niebo na szczęście z odrobiną chmur, bo to, co za mną widzicie, to jest kompletny błękit, kompletna sytuacja bezchmurna, ale to, co jest przede mną, wygląda zupełnie inaczej. W związku z tym myślę, że może fajne zdjęcie z tego wyjść. Słońce pięknie zachodzi. Ja zbieram się już w stronę samochodu. Tam, gdzie zaparkowałam, mam upatrzone obok jeszcze jedno fajne miejsce na zdjęcia. Mam nadzieję, że moje wyobrażenie na temat tego miejsca, rzeczywistość jakby zaskoczy mnie, znaczy nie, rzeczywistość mnie nie. Chodzi mi o to, że będzie tak, jak sobie wyobrażam, że tam będzie. Jest woda, są, jak trochę trzcin jest, są różnego rodzaju drzewa, więc liczę na te refleksy przy zachodzie słońca w odbijającej się wodzie. Po drodze idę, robię jeszcze kilka zdjęć, wiadomo, jak coś fajnego się trafi, ale już w stronę samochodu i już na to upatrzone z góry miejsce. Doszłam do tego miejsca, gdzie zaparkowałam. Niestety słońce jest tak ustawione, że No, ta woda, którą chciałam fotografować, jest całkowicie w cieniu. Słońce, jak widzicie, oświetla mnie, jest bardzo ładne, są fajne chmury, takie niedrapieżne, delikatne, ale jednak są chmury, ale ze zdjęć to nic nie będzie, bo po prostu ta część już jest w cieniu. Gdzieś w tyle głowy miałam taki niepokój, że tak będzie, ale tak się łudziłam, że może jednak nie. No ale trudno. Najwyraźniej muszę przyjechać tutaj jeszcze raz, na przykład o świcie i wtedy tą wodę sfotografować. A na razie żegnam się z Wami. Do usłyszenia, do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pa!